Jeśli napędzimy dobrej brandy, możemy świetnie na tym wyjść.
Man, we can do really good with this, Dan.
I think we can, but I think that we need to start this partnership off the right way.
Zgadzam się, ale musimy rozpocząć tę współpracę we właściwy sposób.
So I want me and you to go see Mark and Digger.
Chcę, żebyśmy pojechali do Marka i Diggera. Muszę im powiedzieć, że przychodzę na swoje, a ty będziesz moim wspólnikiem.
I want to tell them that I'm going out on my own and bringing you in as a partner. Mark and Digger, I want them to give me their blessing to move ahead with the idea that I've got.
Chcę, żeby Mark i Digger dali mi swoje błogosławieństwo. Mam nadzieję, że się nie wściekną i nie odeślą mnie do wszystkich diabłów.
I just hope that it doesn't make them mad and they say, you get the hell on out of here.
You know, I'm not from here, and to let an outsider into these hallowed grounds, man,
Nie jestem stąd, a wpuścić obcego na tę świętą ziemię.
Yeah.
I kind of want to see how they feel about that.
Jestem ciekawy, co powiedzą.
Daniel has a whole lot of respect for Mark and Digger, and I do too.
Daniel darzy Marka i Diggera ogromnym szacunkiem.
And Daniel kind of thinks it's a really good idea if we come down here and talk to them and let them know what we plan on doing.
Ja też. Daniel uważa, że to dobry pomysł pojechać do nich i powiedzieć, co planujemy.
There's old Daniel.
Daniel przyszedł.
Hey, Mark, look what Boone has brought to him.
Zobacz, kogo ten Boone przyprowadził.
I didn't know that was a coming.
Tego się nie spodziewałem.
And I'm really hoping to hear that these guys are in agreement with it, because they might tell us, hey, you know, I don't think that y'all gonna be too good together.
Mam nadzieję, że się zgodzą, bo mogą nam powiedzieć, że ta współpraca im się nie podoba. Co wy kombinujecie?
What in the world are you two up to?
Coś musi być na rzeczy.
This can't be no count.
I've come to talk to you guys.
Przyszliśmy z wami porozmawiać, bo z wami pracuję.
You know, I've been working with you, so if it's all right, I'd like to bring Richard on board.
Jeśli się zgodzicie, chcę wziąć Richarda do współpracy. Pytam was o zgodę, bo pomogliście mi, gdy nikt nie chciał tego zrobić.
I want to know that you're okay with it because you helped me when nobody else would.
Are you wanting to kind of do your own thing?
Planujecie robić coś swojego, czy chcesz wciągnąć Richarda do współpracy z nami?
You want to kind of bring Richard in as a partner with us?
Jaki macie pomysł?
I mean, where are you going with this?
I would honestly kind of like to do my own thing.
Powiem szczerze, chciałbym robić coś swojego.
Daniel, I don't want to lose you, to be honest.
Danielu, nie chcę cię stracić. Poważnie.
And Richard, you like it Tennessee and come a little more permanent?
A ty, Richard, przyjechałeś do Tennessee bardziej na stałe?
I love it up here. This is the Mecca.
Bardzo mi się tu podoba, to jest Mekka, ojczyzna bimbru.
I mean, this is the motherland right here.
Honestly, respect, Daniel, that you've always showed us the fact you came.
Danielu, zawsze okazywałeś nam szacunek i przyszedłeś z tą sprawą. Byłbym żałosnym gnojkiem, gdybym nie dał ci błogosławieństwa.
I'd be a sorry SOB if I did not give you my blessings.
Thank you.
Dziękuję.
You need anything out of us, you know where we are.
Jeśli będziecie czegoś potrzebowali, wiecie, gdzie nas znaleźć.
Well, I'll be able to sleep good tonight because I know these fellows are not going to be mad at me for wanting to go out on my own.
Będę dziś spał spokojnie, bo ci goście nie są na mnie źli, że chcę się usamodzielnić.
Your barrel still that you have and you've been running liquor for us, take it and use it as you see fit.
Destylator, którego używasz i w którym pędziłeś dla nas bimber, jest twój. Używaj go do woli.
We'll give you enough corn and sugar to get them pots filled up first time.
Damy wam dość kukurydzy i cukru, żebyście mieli czym napełnić pierwszy kocioł.
What about that, Richard?
Co ty na to?
Man.
I feel like we're giving them a wedding present.
O rany. Czuję się, jakbyśmy im dawali prezent ślubny.
Like you won the lottery.